Siema, z tej strony R G, a to jest taki pierwszy poważniejszy, bardziej prawdziwy vlog na tym kanale. I... I nie wiem, co w sumie mam powiedzieć, co ja mam powiedzieć. I dzisiaj jedziemy do Eybiego nagrywać film, który najprawdopodobniej zanim pojawi się ten vlog, już będzie u niego na kanale, dlatego link zostawiam w opisie. A teraz się pakujemy. To znaczy ja się pakuję. Ja już spakowany i jakby ktoś się zastanawiał, co takiego biorę na nagrywki, to jest to między innymi poza mikrofonem z aparatem, trzy lampy z dyfuzorami, dwa statywy, jeden na lampę i dodatkowa kamera z parasol i parasolka, jakby padało. No to teraz pakuję wszystko do plecaka, wsiadam na rower i z tych moich przedmieści muszę się dostać do centrum Łodzi. Jest to dwadzieścia prawie kilometrów i jakaś niecała godzina jazdy rowerem, więc nawet ponad godzina jazdy rowerem, więc spoko, siema, widzimy się na miejscu. Witam w norze Eybiego. To tu powstają najlepsze streamy na polskim YouTubie. A oto on sam, Eybi, popularny polski YouTuber, który codziennie streamuje
Dobra, dobra. Dobra, już nie musisz, nie musisz.
dużo gier. Jak nie muszę, muszę.
No tak. Nie musisz.
Tu jest jego studio profesjonalne. Jak się teraz tu się włączy softbox. Po włączeniu softboxa mamy taki piękny ścianę.
Gówniane tylko oczy.
Z... Czekaj, czekaj, musimy to naprawić. Gasimy to, bierzemy moje. Rozkręcamy. Jedno. Drugie. Stawiamy jedno. Gdzieś drugie. Proszę, i teraz mamy lepiej. Bo Eybi nie umie kupić dobrej lampy.
Czy lampa jest dobra, tylko żarówka jest mniej, ma, ma mniej kelwinów.
No, no, no o to chodzi między innymi.
E, miałem to pięć i pół, to mi się stukła.
Tu
No przewrócił mi się softbox i mi się stukła.
to jego stanowisko.
Stukła.
Tymczasem Eybi, jak tam się stoi na łóżku?
Ale jakoś, jakoś leci. Próbuję zawiesić green screena. I pokazuję, co mam za oknem.
Nie pokazuję, co masz za oknem. Jest zbyt jasno za oknem, żeby było, jest prześwietlony.
A, to dobrze.
Za oknie jest prześwietlony. Eybi przejmuje twój kanał. E, Teraz to jest najlepsze oświetlenie, takie jakie powinieneś mieć. Dzięki tym dwóm lampom, no i temu softboxowi trochę, ale jak go wyłączysz, to wcale nie będzie źle.
Tak.
<laughs> No. I to... I zasłaniam światło. I to jest dobre oświetlenie.
Ale i tak bo uważam, że z tym jednym softboxem jest bardzo dobrze.
No, no jest git, ale, ale no. Oj, pa, i tu byś miał taką lustrzankę podłączoną na AverMedię. Byś sobie tak nagrywał.
No to było dobre. Ale nie ma. <laughs>
Ale nie ma.
Eybi, co sądzisz na temat Łodzi?
To jest dramat. <laughs> Nie polecam.
E, jak opisujesz stan tutejszej architektury?
Nic nie pasuje do siebie. Nie ma żadnej harmonii. To jest dramat po prostu. Coś tak cała Łódź szczerze wygląda, no.
No, więc generalnie, tak jak ja to ładnie opisałem, przyjeżdżasz sobie do Łodzi, jesteś z innego miasta, przyjeżdżasz do Łodzi, jedziesz sobie drogą W Z, jest wszystko fajnie, ładnie, mówisz, o, ale piękna Łódź.
<laughs>
Później wyjeżdżasz sobie na Piotrkowską z tej Łodzi, o, ale pięknie oni tu mają Aleję Sław jak w Hollywood. Jak za... bardzo fajnie. Wchodzisz sobie do takiego Grand Hotelu, nie widzisz ścian, bo jest w remoncie, pięciogwiazdkowy hotel, wchodzisz do środka, mówisz, uuu, ale ładnie. Po czym wchodzisz na swoje najwyższe piętro, żeby jak król przenocować w Łodzi. Podchodzisz do okna i się zastanawiasz, kiedy ja się cofnąłem do czterdziestego piątego, jak patrzysz za okno.
Tak było.
Generalnie, no, Hiroshima to się chowa w tym mieście. No, takie nasze przemyślenia z Eibim.
Znaczy Hiroshima po wybuchu.
No, <laughs> bo...
<laughs> Teraz to wygląda milion razy lepiej.
Ale właśnie to tuż po wybuchu. To tuż po wybuchu, bo teraz to jest miasto przyszłości.
No właśnie.
GoPro, mój stary przyjaciel. A kurczę. Będzie teraz nam służyć jako druga kamera, bo tutaj mamy no taki secik yy, mało profesjonalny, Softbox jeden, który robi za główne światło, które niestety jest nieco żółte. Yy, Lumix z Rodem jako mikrofon z aparatem. To, czym nagrywam jako druga kamera. Yy, Jedna lampa tutaj z boku, druga z boku i A B.
Ale jest stanowisko. Ja.
On też się przydał do nagrywania, tak mi się wydaje. No więc yy, generalnie byliśmy sobie w sklepie. Kupiliśmy taki sos piri piri, yy, który będzie nam robił za tabasco. To generalnie A B poprawia jeszcze tło, żeby ewentualnie...
Jak jest ok? Trochę tutaj widać, jeszcze by się jedno.
Ale tutaj nie będzie kadru.
A, no to git. No to tak jak się
Kadr jest mniej więcej dotąd.
No to git. O, tu jest ta klameta, która wypadła.
Dobra. No to ta kamerka nam robi za drugą kamerę. Może się przyda, nie wiem, zobaczę w postprodukcji. Jestem debilem, bo nagrałem to w dwieście czterdzieści F P S-ach w H D. Fajna szklanka, dzięki. dwieście trzydzieści dziewięć i pół F P S-a, dwieście czterdzieści i H D. Bo zapomniałem zmienić ustawień kamerki i zorientowałem się dopiero jak no w połowie nagrywek, zanim zaczęliśmy nagrywać jedzenie sosu i no. A w ogóle i właśnie niedawno, kilka godzin temu się dowiedziałem, że jednak vlog wejdzie przed tym odcinkiem, bo za późno zmontowałem film dla Eybiego i on go nie zdążył wrócić, ten wrzucić, nie będzie teraz przestawiał planu i vlog się pojawi wcześniej i, i no. I niektóra treść pójdzie do kosza, bo to mówiłem o tym odcinku i no spoko. Bardzo wygodnie.
Tak, to trochę racja. <coughs>
Także to się gdzie ten frugo.
To dobre frugo.
O, nowa era.
Może się przywitać po prostu, żeby ten... Żeby po prostu było wiadomo, <laughs> możecie tym nie bawić.
A już pęknięte, ja pierdolę.
Nie, po prostu to tak otworzyłem.
Dobra. Tak.
To chyba w drugą stronę się po... A nie, dobrze otworzyłem. Po prostu to się powinno... Ała. Tak się powinno zrobić.
Zostaw, bo jeszcze bardziej zepsujesz. Jakie to ma wartości odżywcze? To jest, to jest ważne. Bo nie wiem, czy nie przytyję przez to.
No, ma trochę kalorii. pięćdziesiąt sześć w stu mililitrów.
O. A ile tu jest? sto.
Znaczy pięćdziesiąt sześć kalorii. Tak, kurde. No na raz. <laughs> Sytuacje?
Okej.
Takie je, po prostu jedna musi... O nie.
Ty ku...
Co mi się wyłączyło?
Ta uszkodzona bateria.
Aha. To jeszcze raz.
Wszystko by się udało, gdyby nie ta bateria i wścibskie lampy.
Dobrze, że nie na...
No ty suko.
Dobrze, że nie w środku odcinka, tylko na początku.
Mruga.
Jeszcze raz zaczniemy.
No nie jest stabilna. Myślę, że jest git.
Nie mogę się po prostu wymienić?
Nie?
No.
Wychodzi na to samo, jest git. A się oślepiłem teraz, ja pierdolę. Ej, nie włączyliśmy drugiej kamery. <laughs> No, to my już po nagrywkach sprawdziliśmy materiał. Jeszcze zapytaliśmy się widzów Eybiego, czy by czegoś nagrać, jakąś propozycję, ale nikt nie odpisuje.
Propozycja.
Eybi ma...
Znaczy odpisali, ale nie propozycje.
A my chcieliśmy właśnie coś na zasadzie, żeby coś jeszcze nagrać przez te parę minut, co jestem u Eybiego, bo no kurczę, godzina wracania to trochę zajmie, więc wolałbym nie jechać o dwudziestej po nocy.
No.
Ale generalnie jakbyśmy coś mieli jeszcze, to można coś nagrać. Ale mamy, mamy kilka pomysłów na następne odcinki, więc jest git, myślę.
A.
A teraz jeszcze...
Tylko że musimy bardziej się do tego przygotować.
Tak, to jest po prostu kwestia, że trzeba chwilę dłużej posiedzieć przy tym, przygotować się i, i dzięki za światło.
Trochę światło. Spoko. Ja no.
Weź to słońce. Potrzebny ci ten green screen jeszcze na oknie?
Dobra, zostaw go jeszcze.
No dobra.
Albo...
Y Wkładam baterię. Zapalam lampę. Siema. A, przeszedłem sobie palca. Debil jestem potężny. Nieważne. Nie chcę o tym rozmawiać. Suwanko. Suń się. O, generalnie teraz jestem dobrze oświetlony. Yy, fajny cień zostawiam za sobą. O. I siema. I teraz, i tak można, i urbex. I siema, idziemy robić urbex. Eybi, co ty o tym sądzisz?
Normalnie. Jak najbardziej, jeszcze raz.
Dobra. Teraz robimy zdjęcia dla Eybiego i, i ja się będę od niego zwijał, więc Więc widzimy się za chwilę. No, to my nagrywki z Eybim skończyliśmy.
To nie pokazuj coś za okno.
Yy, I tak nie widać, widzisz, prześwietla. Eybi generalnie yy, zdjął green screena, w tym momencie ja wracam do domu, pakuję się i wracam do domu.
No, no git.
Yy, I idę montować ten film, a to jest najprawdopodobniej koniec tego vloga. I...
Możemy się razem pożegnać ładnie. No.
I czekaj, to jeszcze powiem tylko tyle, że możecie pisać, co sądzicie o, takiej, o takich filmach, bo mógłbym je robić częściej. Możecie dać jakieś e, w komentarzach napisać jakieś propozycje, o, o czym bym mógł rozmawiać.
Tak było.
Jak macie jakieś pytania, to chętnie odpowiem. A ja się żegnam, wracam do domu i siema.